Jak i dla kuratorium, ale także dla nauczycieli i dla rodziców. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj także o tym porozmawiali, bo zamieszanie to jest spowodowane także tym, że jest wprowadzana tak zwana reforma oświaty. Reforma między innymi, która generuje koszty. Ale usłyszeliśmy od pani minister, że na reformę i na skutki z nią związane są pieniądze. A dzisiaj dowiedzieliśmy się, jakie to są pieniądze. Czy na subwencję oświatową w gminie Drobin jest więcej pieniędzy? Nie.
13%.
Czy na subwencję oświatową w gminie Drobin jest chociaż tyle samo pieniędzy? Nie. Jest mniej pieniędzy, szanowni państwo, i takie są fakty. Zatem też przyjmijmy do wiadomości, że na trudną reformę, przed jaką stanął burmistrz, środków jest mniej, a nie więcej. Czy środków będzie więcej, pani kurator? No jest mniejsza subwencja, usłyszeliśmy to od pana dyrektora.
Nie, nie, była rozmowa, że subwencja jest taka sama.
Pytamy, ta sama liczba dzieci, a subwencja mniejsza. To są słowa pana dyrektora.
Nieprawda, nieprawda, panie pośle, nieprawda.
Szanowni państwo, dobrze. Ja dzisiaj doradzałem panu burmistrzowi jedną rzecz, że najgorszą z możliwych rzeczy jest likwidacja szkoły. Czy to w Cierszewie, czy w Nowotwórsku. Nie ma i nie powinno być zgody mieszkańców ani samorządu na zlikwidowanie tych szkół. Szkoła w środowisku wiejskim jest centrum kultury, w którym mieszkańcy gromadzą się także po to, żeby to życie kulturalne na wsi istniało. Dlatego też zwróciliśmy się do powiatu płockiego ze względu na to, że w gminie Drobin są konkretne trudności finansowe ze zbilansowaniem pieniędzy na oświatę. Normalna sprawa, we wszystkich prawie gminach tak jest. To jest naturalna rzecz. Jest życzliwość powiatu płockiego, żeby wesprzeć gminę Drobin w tym, aby nie musiano podejmować drastycznych i złych decyzji. Co wy na to? Ale też oczekujemy od strony rządowej nie tylko dorady, nie tylko porady, ale także pomocy finansowej. Samorząd powiatowy może pomóc, niech pomoże pani minister Zalewska, która powiedziała, że pieniędzy jest tyle.
Więc jak pieniędzy jest tyle, to z pewnością dla gminy Drobin wystarczy. Jeśli pan radny pozwoli, ja pod tą petycją się także podpiszę i zwracam się do pani kurator, aby pomogła nam spotkać się z panią minister Zalewską. Ja z przedstawicielami gminy pojadę i będziemy prosili o wsparcie finansowe. Pani minister powiedziała, pieniądze na reformę są. Kochani, dzisiaj mamy taką oto sytuację, że przecież na tym zebraniu nie zdecydujemy. My możemy tylko wyznaczyć kierunek. Kierunek jest taki, że nie ma mowy, żeby zlikwidować jedną czy drugą szkołę. Zgadzamy się? Skończę, panie dyrektorze. Zatem ja proponuję, aby dzisiaj pan burmistrz zaproponował po jednej osobie z danego środowiska szkolnego, nauczycielskiego, rodziców, samorządu i taki zespół powinien przedstawić propozycję. Propozycję, która gwarantuje to, że w szkole w Cieszewie oraz w szkole w Rogotwórsku zajęcia będą się odbywały. Co wy na to? Dlatego bardzo proszę teraz pana burmistrza, aby wskazał albo zaprosił do takiego zespołu, który przedstawi na Radzie Gminy takie właśnie propozycje.
Zaraz, zaraz, spokojnie, spokojnie.
Szanowni Państwo,
Są radni, którzy chcą zabrać głos.
dobrze. Myślę, że jest zamieszanie, czy nie było potrzebne. Myślę, że jeżeli doprowadzi do dobrego, to zawsze jest ten element.